Kiedy jesteś zbieraczem, wtedy zbierasz. A kiedy zbierasz, wtedy nazbierasz. Zapchałem całkowicie moją piwnicę przez lata zbierania i przez lata wyjeżdżania w trasy. Kiedy miałem wolne między trasami, to robiłem odcinki z cyklu Coś. No i właśnie wszystko, co nazbierałem, do piwnicy pakowałem. Już zapomniałem, co się tam mieści, więc w tym roku rozpoczniemy nową serię o nowej treści. Na wasze ekrany właśnie wkracza nowa seria Piwnica Zbieracza. Tak więc mam zaszczyt zainaugurować nową serię na moim kanale. Myślę, że rozwinie się wspaniale. dziesiątego stycznia w sobotę zaczynamy i przygotowałem sobie też specjalny słoik na pieniądze. Będziemy przez rok eksplorowali piwnicę. Światło proszę. Będziemy przez rok eksplorowali piwnicę i zobaczymy, ile nazbieramy. E, dzisiaj zaczynamy. Dzisiaj się poczęstujemy może pierwszym z brzegu fantem. O, może tą nagrzewnicę rozbierzemy, żeby zacząć godnie ten odcinek. No i będziemy po prostu etapami wyciągali, demontowali, cieli, łamali, wywozili i zarabiali. Zapraszam Was do pokoju. Dokonamy tam podboju <laughs> tej nagrzewnicy. Pozdrawiam z piwnicy. Tak więc czyszczenie piwnicy zaczynamy od tej nagrzewnicy. Zważymy ją sobie i rozbierzemy w miarę możliwości pokojowych, domowych. No i będzie to pierwszy fant. Czy waga nam zadziałała? Zadziałała. Rzucamy ją na wagę. Zobaczymy, ile, ile waży nagrzewnica. No, dwa kilogramy, sto sześćdziesiąt dwa gramy. Gdybym oddał na złom po sześćdziesiąt pięć groszy, złoty czterdzieści jeden. Rozbierzemy, może coś tam znajdziemy ciekawego. Mam tutaj przygotowany już e, słoik odpowiedniej wielkości do spodziewanej zawartości. I tu będę wkładał wszystkie pieniądze zarobione z piwnicy. Podczas serii Piwnica Zbieracza będzie główny tytuł Piwnica Zbieracza i różne podtytuły w zależności od okoliczności. No i co? Rozpoczynamy od rozbierania tego urządzenia do ogrzewania.
To może tego, a nie tego. Miałem na myśli tego. Tego obok. Śrubki mamy takie starodawne. Coś tam wewnątrz odkręcimy. No i wiecie, zbierałem te wszystkie śmiecie, bo jest tam trochę śmieci, około pięćdziesiąt procent w tej piwnicy. To są śmieci, które trzeba będzie gdzieś wyrzucić. No ale drugie pięćdziesiąt procent to jest jakiś złom. I będziemy się starali wydobywać co się da. No i do końca roku daję sobie czas. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty rokiem sprzątania piwnicy. A tam sobie potem przygotuję magazyn na surowce typu butelki plastikowe, typu puszki i różne takie <clears throat> drobne śmieciuszki. No i warsztat mały, żeby przenieść się właśnie z domu, z pokoju do piwnicy. Moi drodzy złomownicy, jedną ręką to sobie można w nosie podłubać. Pauzujemy i pokazujemy kolejny etap za chwilę. Mamy już środek urządzenia, a reszta się znajduje w wiaderku na złom, o tutaj. No i będziemy kontynuowali dalej. Jak wiecie, zbierałem złom podczas serii Coś, ale w trasy wyjeżdżałem na trzy tygodnie, czasem na dłużej, czasem na krócej. No i mając wolne, nagrywałem jeden odcinek lub dwa odcinki serii Coś, czyli cieszyńskiego objazdu śmietników. No i niektóre rzeczy wnosiłem do piwnicy, niektóre na złom prosto i, i się przez kilka lat nazbierało. No i byli tacy, którzy pisali, że oni w dwa dni by to posprzątali wszystko. Może jak, jak są młodsi, mają czas i moce przerobowe, to może, ale ja postanowiłem zrobić z tego epopeję <laughs> i zobaczymy, ile zarobimy pod koniec tego roku. Mamy też kabelek, kabelki będziemy też zbierali do osobnego. No i takie różne rzeczy, które nie mogę, nie będę mógł zdemontować w pokoju na stoliku. Będzie osobne wiaderko, no i potem już jak się dostanę do szlifierek moich w piwnicy, które tam są dwie, dwie schowane, zagrzebane, wtedy będę odzyskiwał dalej. A teraz przechodzimy do etapu następnego, kolego. Zostały żyły i zostało serce. Sprawdziłem nożykiem, jest tutaj miedź prawdziwa, więc to już sobie odłożę do Osobnego wiaderka na takie orzeszki zimowe i jak już będę miał szlifierkę, to będziemy działali dalej. Moi drodzy, mam nadzieję, że słoik się napełni yy, i że piwnica się opróżni. Także śrubki będziemy też zbierali z tego wszystkiego dalej. Dziękuję za Waszą obecność na tym filmiku. Mam nadzieję, że będziecie śledzili, śledzili serię Piwnica Zbieracza. Dzisiaj dziesiątego lipca. Przepraszam, wybiegłem troszeczkę w przyszłość. <laughs> Może dlatego, że za oknem mróz i chciałbym, żeby było ciepło. dziesiątego stycznia mamy na kalendarzu, dziesiątego stycznia. No i moi drodzy, dziękuję za obejrzenie tego odcinka inauguracyjnego pierwszego do grudnia. Mam nadzieję, że się wyrobię. Mam tylko wolną sobotę w tygodniu, bo cały czas pracuję. No i zobaczymy, może opróżnimy. Dziękuję za obejrzenie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam z Cieszyna, gdzie przygoda się zaczyna.